Nie sprowadzaj nas cudem na ojczyzny łono, ni przyjaźnią angielską, ni łaską anielską. Jeśli chcesz nam przywrócić ziemię rodzicielską, nie wracaj darowanej, przywróć zasłużoną.
Nasza to wielka wina, żeśmy z Twoich cudów nic się nie nauczyli. Na łaski bezbrzeżne liczyliśmy tak pewni, jakby nam należne, aby nas wyręczały z jej należnych trudów. Za bardzośmy ojczyznę kochali świętami, za bardzośmy wierzyli, że zawsze nad Wisłą cud będzie czekał na nas i gromy wytrysną Z niebieskiej maginockiej linii ponad nami. I co dzień szliśmy w pobok niej, tak jak przechodzień. Mija drzewo, a Boga w drzewie nie pamięta. A ojczyzna codziennie przecież była święta, a ona właśnie była tym cudem na co dzień. Spraw, by wstała o własny wielki trud oparta, biała z naszego żaru, z naszej krwi czerwona, By drogo kosztowała, drogo zapłacona, żebyśmy już wiedzieli, jak wiele jest warta. By już na zawsze była w każdej naszej trosce i już w każdej czułości, w lęku i rozpaczy, by wnuk zrodzon w wolności wiedział, co to znaczy być wolnym, być u siebie, być Polakiem w Polsce.
Nie sprowadzaj nas cudem na ojczyzny łono, ni przyjaźnią angielską, ni łaską anielską. Jeśli chcesz nam przywrócić ziemię rodzicielską, nie wracaj darowanej, przywróć zasłużoną.
Nasza to wielka wina, żeśmy z Twoich cudów nic się nie nauczyli. Na łaski bezbrzeżne liczyliśmy tak pewni, jakby nam należne, aby nas wyręczały z jej należnych trudów. Za bardzośmy ojczyznę kochali świętami, za bardzośmy wierzyli, że zawsze nad Wisłą cud będzie czekał na nas i gromy wytrysną Z niebieskiej maginockiej linii ponad nami. I co dzień szliśmy w pobok niej, tak jak przechodzień.
Jakiś Polakiem.